Widzieliście film Magic Mike? Za chwilę wejdę na to biurko, zerwę gacie i wypnę dupsko.
Możesz budować swoje życie w głowie.
Ja ci odpowiem na to pytanie.
Udało mi się to wszystko zrobić z waszą pomocą. No i mam złoto igrzysk, no.
<laughs> Pewnie gdyby gość dzisiejszego odcinka pomógł mi się przygotować, to kto wie. Kto wie? Na ten moment podejrzewam, że to byłoby tak żałosne i żenujące, że nawet moje fanki były przerażone. Chyba jedyna osoba na świecie, która by to doceniła, to byłaby moja żona. <laughs> Dzisiejszym gościem mojego odcinka, trzeciego odcinka w drugim sezonie Zawsze i Wszędzie Możesz Wszystko, jest Dawid Ozdoba. Stanowi ozdobę od wielu, wielu lat pięknych imprez kobiecych. Tańczy dla nich, rozbiera się, szaleje. Na pewno go widzieliście w dość mocnym reality show wiele lat temu. Dawid napisał książkę, świetną książkę, polecam poczytać. I zobaczycie, poznacie nie tylko Dawida, ale również Anię, która razem z nim pisała książkę. Zobaczycie, jak wygląda ten świat z drugiej strony, tych świat wieczorów panieńskich. Czemu ty jako facet się drażnisz, a twoja kobieta się jara i się tym podnieca? Jak to jest? Jak to jest być tańcerzem erotycznym jako facet? Gruby temat, gruby. Zapraszam do oglądania, zarówno na YouTubie, jak i na fejsie. Koniecznie do słuchania na iTunesie. Pamiętajcie, że wersje się różnią w długości, ponieważ wideo raczej ludzie nie oglądają w takiej długiej, długiej formie. Na iTunesie jest kilkanaście minut więcej. A jeżeli macie ochotę na taką totalnie reżyserską wersję, to zapraszamy do grupy M M C. Dla Mentalujan ładujemy tam potężny, wielki wywiad. W tym przypadku to będzie godzina czterdzieści. Sporo. Na Facebooku i YouTubie piętnaście minut, na iTunesie audio dwadzieścia pięć, a pełna wersja godzina czterdzieści. A więc jeżeli będziecie mega podkręceni, to zapraszam. Poznajcie. Dawid i Ania przed Wami.
Jak, jak czytałeś książkę, ja w dwutysięcznym roku straciłem tego najlepszego przyjaciela.
Mhm.
On jechał do pracy, bo on powiedział, ja muszę jechać do pracy, bo co mój szef powie? Ja mówię, stary, wyluzuj, idziemy imprezować. No i wtedy wysiadłem i nie pojechałem z nim. On pojechał i zginął. I od tamtej pory właśnie tak żyję, że tak jakby żeby mnie nie było.
No tak, bo mogłeś z nim pojechać.
Ja już tak podchodzę.
Mhm.
Ja widziałem swoje siedzenie w tyłu w bagażniku. Ja bym na pewno tam był sprasowany, więc żyję teraz tak, jakby...
Mm.
No już, już mi, wiesz, już mi się to zakończyło tyle lat temu.
I wierzysz w to coś.
Wierzę.
Żeby każdy potrafił tak żyć i wykorzystywać każdą chwilę, jaką ma.
Wierzę, a na przykład...
Mhm.
No.
Nie?
Nie analizować, nie, nie brnąć pod dyktando takich przyziemnych rzeczy, które, no tak jak tutaj, no można powiedzieć, że praca, co, co, co spowodowało, że on ruszył, no to, że, że praca, tak? Zamiast korzystać z tej chwili,
Praca.
A,
zamiast...
O, to kolega właśnie.
a, a zmieniła się twoja praca od tamtego momentu? No bo ty już wtedy tańczyłeś, prawda?
Nie. Nie, jeszcze wtedy nie. Ja wtedy byłem na studiach.
A, jeszcze nie.
Ja byłem z, chciałem normalnie pójść do normalnej pracy, chciałem się rozwijać.
Okej.
Yy, chciałem...
Czyli mia miałeś jakąś tam, jakiś tam kanon mentalny normalnej pracy. Jest normalna praca, trzeba w jakiś sposób zarabiać.
Nie, bo to było... Tak, bo słuchaj, jak ja byłem, mieszkałem z mamą i z dziadkami w Drawsku Pomorskim, powiedziałem, dobrze, studia muszę skończyć. No bo taki był, wiesz, plan, że studia. Poszedłem na studia, ale już na studiach widziałeś, kombinowałem wszystko.
Mhm.
I jak mój ten przyjaciel zginął, ja dostałem takiej jakby, no depresję złapałem, bo mówię, kurde, pójdę do pracy, roz-, będę się rozwijał tak jak on i co się stanie, nie? I takie, takie, takie wypalenie. I wtedy dostałem właśnie e, informację, ty Dawid, jest casting.
Mhm.
Reality show Amazonki. Ja mówię, dobra, idę w telewizję, zostanę gwiazdą.
Tak.
Sobie tak wiesz, to nie był żart.
Pamiętam, pamiętam, oglądałem.
No, ale powiedziałem, wygram to. Ja cały czas y, nic nie robiłem pod publiczkę, ale powiedziałem, że to wygram.
Mhm.
Wy, pak, wygrałem. pięćdziesiąt tysięcy dostałem, czterdzieści pięć oddałem, mam, to było y, dwa, no to zaraz było dwa tysiące pierwszy rok, to był,
Ile, ile, ile to było? Ile to było?
Pierwszy chyba, no.
już zobacz, piętnaście, no.
czternaście lat temu, pięćdziesiąt koła to kupę kasy.
No tak, i czterdzieści pięć dałem mojej mamie, żeby nie pracowała, pięć wziąłem i pojechałem do Warszawy.
Mhm. Tak.
I mówię, pójdziemy w którymś kierunku, wiesz, miałem... I słuchajcie, ja na przykład z tej książki tak się cieszę, ale jak dziecko, po prostu ja ją sobie schowałem w jeden egzemplarz i się cieszę, że ją mam.
Mhm. <laughs>
Słuchaj, bo ona jest tak pięknie wydana, ja
Tak.
Ale oboje mieliśmy taką akcję, że dobra, piętnastego wiemy, że piętnastego idzie do Empiku.
zawsze ten... No.
I co? I telefon. No kurwa, nie uwierzę, jak nie pójdę do tego Empiku i nie zobaczę tej
Tak, ja nie zobaczę.
No!
Tak.
książki na półce, przecież to...
Ja że jej nie zobaczę, wiesz, a wchodzę teraz do Empiku i wiesz, idę.
<laughs> Nie. <laughs>
Tak.
Jest, i tak patrzę, ale wiesz, tak jakby nigdy, widzę, że leży, nie? I sobie ją przeglądam. Wiesz,
A kto to?
Nie, no
naprawdę, ale nie, to jest takie
A co?
tak, no oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
przyjemne. Słuchaj, to jako dzieciak, jak jakiś, jako tam...
A nie ma w tym próżności, wiesz, to jest takie...
To nie chodzi o to, to jest taka
Ale to nie ma znaczenia,
To jest
radość.
ale to nie ma
takie,
Nie, to jest taka wewnętrzna
znaczenia, czy jest próżność, czy nie.
kurde, taka duma, ale też duma, bo ile czasu nad tym spędziliśmy, ile już
moja radość. Ja się tak cieszę.
Oczywiście.
było w dupie z tą książką, już nam się nie chce, już po prostu żygamy tym, ile razy można czytać to samo.
I, i ile w ogóle ją pisaliście?
Ojejku, ja w ogóle to wszystko...
Ona powstawała w formie wywiadów, prawda? Ty robiłaś z Dawidem wywiady, rozmawialiście, nagrywali, nagrywałaś sobie to?
Wcześniej było jeszcze inaczej.
Wcześniej było jeszcze inaczej, bo ja dostałam fragmenty jego dziennika.
Wcześniej to...
Okej.
I ja z tego dziennika chyba z pięciu stron zrobiłam jakieś dwadzieścia, tak żeby mu pokazać po prostu, co, co można z tego ulepić.
Mhm.
I Dawid powiedział, że wow, w ogóle co to jest? Ej, no to może, nie wiem, idziemy dalej, nie idziemy, dobra, ja mam czas, nie mam czasu, on ma czas, nie ma czasu, wiadomo jak to.
No tak. Ciśniemy.
Każdy ma jeszcze tam jakieś zajęcia, ale, ale ja cały czas mówiłam, ty, będzie z tego hit, po prostu będzie taka kontrowersja, że się posikają wszyscy.
Nakręcała mnie, bo ja już w pewnym momencie... Wiesz co, ja spisywałem pamię- takie e, dzienniki, ale nie po to, żeby wydać książkę.
Ale chodzi o to, że ja wracałem do domu, siadałem po tych imprezach na przykład pięciu, sześciu tam czy iluś panieńskich, mówię, nie no muszę spisać, bo to jest niewiarygodne, co ja przeżyłem dzisiaj.
Tak, co się działo? Mhm.
I spisywałem sobie i na przykład zostawiałem. Miesiąc nie pisałem, później znów spisywałem i miałem taki dziennik w domu. I kiedyś mówię, kurde, ja nikomu nie dam tego nawet przeczytać, ale przez to, że się tak znamy i się
<laughs> Tak, gruba to żart.
No.
przyjaźnimy, to dałem Ani przeczytać.
Takie zaufanie, że on wiedział, że to nigdzie nie wypłynie, że co by tam nie było.
Zaufanie. No i Ania zaczęła książkę z tego układać. Jak ja przeczytałem to, co na początku zrobiłam, mówię, uuu, będzie gruby temat.
No i...
Więc zobacz, po tylu latach można by było być zman- zmanierowanym w klimacie, kurwa, wiem doskonale, że te dupy sikają.
Mhm.
Wchodzę, robię dwa, trzy numery, jeszcze w ogóle patrzę, najchętniej to w ogóle stawiam im. Jak się uwalą, to w ogóle będą na wszystko gotowe.
Mhm.
Z kilka numerków zrobię pod publiczkę, żeby jeszcze mi dawały po stówie napiwki, wychodzę i jeszcze opisuję je i myślę sobie o nich, że są głupie i tak dalej. Mi się mega to podoba, że no wiesz, ja operuję słowem, prawda?
Mhm.
A więc wiem, że da się coś powiedzieć inaczej, wiem, jak skłonić człowieka, żeby myślał inaczej, bo w końcu mam go skłonić do wyciągania odpowiednich wniosków.
No.
A więc to się da sprawdzić, da się wyczuć, czy, czy tam jest napisane coś pod publiczkę i dużo ukrywamy, czy jest to takie w miarę naturalne. I naprawdę w wielu tych historiach no, przebija się to, że, że jest u ciebie ten taki fajny mm, i szacunek dla tych kobiet, czy są trzeźwe, czy są pijane, czy się bawią, czy nie.
A bo tak jest.
To się da wyczuć, tak?
Mhm.
Kurde, ja powiedziałem, że grupa Bad Boys powstała dla kobiet.
Tak jest.
Zawsze to powtarzałem. Ja zawsze chłopakom, nawet nowym, pierwsze co mówię, pierwszy, pierwszy
No dla facetów nie chcę tańczyć, czytałem, nie?
Mhm.
facetowi, bo często się zgłaszają jakieś kasztany do nas.
Mhm.
Napakowany jakiś typ przychodzi, wiesz, na zasadzie i on chce tańczyć.
Kasztan? Aha.
Ja mu od razu odrzucam. On mówi, jak to może, mnie mogłeś odrzucić, wiesz, takie wielkie ego. Ja mówię, tak, bo ty nie masz szacunku dla kobiet.
Tak.
I ja od razu to wyczuwam. Ja na przykład widzę gościa i mówię, ty się nadajesz. On mówi, ale nie mam takiej formy. A ja mówię, poczekaj, zrobimy formę.
Zobacz, czy, czy żeby tańczyć... Jakie, jakie mniej więcej pieniądze są w tej branży?
Ostatnio określiłem. Yy, bo jak był okres, to były tak kurwa zajebiste, że przegięcie pały, nie?
Co to znaczy był okres, co to znaczy zajebisty?
Był taki okres, gdzie byliśmy jako jedyna grupa tak mo mocno, yy, ja ci powiem tak prosto, nie?
Mhm.
Potrafiło, panieński to pięćset złotych, a potrafiliśmy tylko piętnaście minut masz pokazu, jeden chłopak, nie?
Tylko? I ile on trwa? Mhm.
piętnaście minut pokazu to jest płacone za, za te piętnaście minut, plus chłopak później zostaje i jest tak jakby wodzirejem na imprezie, że prowadzi jakiś konkurs, rozkręca to, żeby dziewczyny poczuły, że to nie jest tylko tancerzyk. Tak, tak polega
Mhm.
Mhm.
I ile to, to jeszcze trwa?
na bad boy, bo, to jest, chłopak jest cztery, około czterdzieści pięć minut ogólnie w domu.
Tak do godziny łącznie, nie?
Czyli powiedzmy jest pięć stów, czyli pięć stów za godzinę.
Do godziny. Maksymalnie do godziny. Za godzinę.
Okej.
Ale teraz patrz, taki imprez potrafiliśmy, chłopak z grupy potrafił zrobić dwanaście nawet jednej nocy. No właśnie.
Jezu, czyli dwanaście jednej
Jeden chłopak.
Jeden chłopak.
nocy, to tam nie było po godzinie, nie?
No nie, potrafiliśmy zaczynać na przykład o siedemnastej, tańczyć na, y, kończyć nad ranem.
Okej. Okej.
Tak nawet to wyglądało. I robiliśmy na przykład po...
Albo w klubie trzy panieńskie naraz były zbierane i każdy panieński płacił tyle samo.
No, no tak, jest to różnie, ale to, to, to były takie, taki, taki był
A pokaz jeden, nie?
No dobra, czyli pięć stów na godzinę, jeżeli mówisz, że było dwanaście, no to sześć koła w dzień.
okres, takie pieniądze.
To było zajebiście. No ale potem na drugi dzień deski, nie?
No ale wiesz, jeżeli ktoś jest kreatywną osobą, na przykład ja, tak jak mówię, jakieś seriale w ciągu tygodnia, nie? Seriale, teledyski, cały czas coś robiłem, rozwijałem się, trener personalny.
A, czyli, po, czyli poczekaj, ale...
Jako trener, ja ci powiem, jak, jak miałem jako trener.
No, no, czekaj, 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 bo mówimy teraz o kasie, czyli, czyli jakby weekendy tylko są panieńskie?
No.
No raczej tak.
Tak, najczęściej, no weekendy, ale, ale...
Czyli tak naprawdę masz pracujący piątek wieczór, tak?
No.
I sobotę wieczór.
Sobota.
Tak, ale inaczej, a tygodnie, tygodnie, eventy, spotkania integracyjne, wiesz, cały czas to się dzieje.
Bo w niedzielę już chyba nie, nie? Sponsorem dzisiejszego wydania jest Rolls Note. Rewelacyjny notes, który jak widzisz można ze sobą zabrać. Mega klimatyczny, mega designerski. Coś, w czym Mentalwayanie ostatnio notują z coraz większym zacięciem. Rolls Note ma swoją wizję i ideę, żeby do końca przyszłego roku sprzedać milion sztuk takich notesów. Czujecie to? Milion. To jest dopiero marzenie, to jest dopiero cel, a więc jest idealnym sponsorem tego wideo, tego audio. Zawsze i wszędzie możesz wszystko. Zawsze i wszędzie możesz wszystko. Możesz wymyślić nowy produkt, możesz wymyślić coś świetnego, możesz to opakować, możesz to sprzedać, możesz mieć super cele. A więc dziękuję bardzo marce Rolls Note, która sponsoruje ten odcinek.
Na przykład jak dzwoni do mnie osoba, ja mówię, że tyle i tyle za pokaz, ale mamy taniej, okej, może pani wziąć taniej, ale ma pani zapewnione, że przyjadą do was bad boysi, zrobią naprawdę mega pokaz, super, po... proszę o hotel, dojazd i żeby było wyżywienie, wszystko. Ale jak to? Proszę pani, jak my do pani jedziemy, chcemy się odświeżyć, wyjść do tych kobiet, wypachnieni zrobią...
Tak. Chciała pani spoconego kolesia, który wysiadł z golfa?
Właśnie o to chodzi. Po pokazie chcemy odpocząć, pojechać na następny pokaz, chcemy...
No chyba że byłby to czerwony golf Sławomira.
Jedzenie chcemy mieć odpowiednie, żeby nie chodzić i szukać, gdzie mamy kupić, tylko przyjeżdżamy do pani, mamy przygotowane jedzenie, super pokaz, nawet lepiej na scenę się wyjdzie.
Oczywiście.
Ja to też tłumaczę ludziom.
No ale tutaj by się przydała osoba, która robi management, tak?
Wiesz co? Yy...
Ja podejrzewam, że ludzie wolą gadać z tobą i ty wolisz gadać z ludźmi.
Nie, Ania mi dużo załatwia spraw.
Jest... Mm.
Ale faktycznie ta, ten łącznik...
Ale z Bad Boysami to mamuśka.
Moja mama wszystko ogarnia, jest taką...
No, no właśnie, mama.
Tak. Dlaczego to się stało? Nawet w książce tam było na koniec napisane. Mi półtora roku się podwinęła no, noga, bo coś tam się dowiedziałem, że coś tam się jest nie, nie halo u mnie ze zdrowiem. I to było takie załamanie. Ja się całkowicie poddałem. A wtedy powiedziałem, kurwa, nie, żyjemy dalej. Zapominamy, idziemy dalej do przodu. Ciśniemy.
No, no ale właśnie, zaraz, no i co, przez te półtora roku nie było kasy, tak?
Znaczy było tak, no, że całkowicie.
Ale całkowicie.
Ja byłem w takiej, ta, znaczy, no, nie mogłem sobie dać rady, nie?
Ale jaka walka z nim była. O drugiej...
Ania, Ania mi pomagała. Ja po prostu...
Ale zobacz, no i, no i jak te półtora roku wytrzymałeś?
Znaczy tam było y, takiego pół roku, takiego, wiesz, y, że spadłem całkowicie na dno. I się wszyscy ode mnie odwrócili, nie było nikogo, mała, mała była przy mnie.
Kiedy to było?
Ile to było, z półtora? Ile to było?
Półtora czy dwa lata temu?
Czy dwa lata? No po prostu poddałem się. Miałem taki etap, że się poddałem, ja. Moja mama nie wierzyła.
Ja pojechałem do nich, do, do dziadków, do mamy, siedziałem w ogródku, bujałem się na, na takim fotelu i moja mama nie wierzyła, patrzyła w okno i ryczała. Mówi, co się z tobą stało? Ja się po prostu w pewnym momencie miałem taki etap, że tak, tu zdrowie, tutaj ludzie i się podałem, ale tak wszedłem, popatrzyłem na nich, mówię, nie, kurwa, nie dam się. Mówię, nie dam się, dla was. Mówię, nie dam się, mówię. I, i zaczęło wszystko się tak jakby odwróciło się o sto osiemdziesiąt stopni. Ja się odbiłem od tego dna i zapierdalam do góry. I mnie ciężko złapać.
A ja z...
Ci, co mnie chcą próbować za nogi ściągnąć w dół, to sorry, ale jakoś ich...
I za każdym razem, a rozmawialiśmy codziennie, jak nie dwa razy dziennie, po dwie godziny, po trzy, to była taka psychoterapia, ja tam, Miśku, będzie bla, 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 bla i powiedziałam, zobaczysz, już nadejdzie ten moment, że w końcu dojdzie do ciebie, zatrybi, jak ułożysz to sobie w głowie, zobaczysz od razu, poczujesz to po prostu w serduchu, w umyśle, pójdzie od razu pełną parą.
Bo to jest pani psycholog, to mi ona zazębi.
Jesteś tutaj, ja jestem, pamiętaj, nie jesteś sam na tym świecie, swoje zrobiłeś, jeszcze wiele przed tobą, nie jesteś sam.
Ale przyznaję się do tego, był taki etap, że po prostu, powiem ci,
Wiesz to większość, większość z nas coś takiego ma.
ale to było tak straszne.
Mówi się nawet, słuchaj, jedna czwarta ludzi na świecie ma jakąś chorobę psychiczną. Niezdiagnozowaną. Nawet nie wiedzą o tym. Większość ludzi ma depresję.
Albo zaburzenie jakieś, no.
Tak, depresję. Nie, nie, nie wiedzą.
Ale u mnie to było straszne. Ale nie umiem, ja nie wiedziałem, co się stało.
Ale dla, dla, dla ludzi, kurde, jak to nazwać, no, czy dla Kowalskiego, czy dla ludzi z ulicy, czy dla ludzi, wiesz, tych szarych, zwykłych ludzi.
Nie, u ciebie to był splot po prostu wszystkiego, no.
Ja byłem takim człowiekiem. Kiedy nie mamy porównania, to my nie wiemy, że jesteśmy chorzy. My nie wiemy, że jest chujowo.
Mhm.
Ty miałeś spadek z zajebistego w dół i zapomniałeś o tym, że to zajebiste może ponownie być.
Oj.
W ogóle nie widziałeś sensu w byciu. Z powrotem.
No nie było. To był taki brak sensu. Nie wiem, co się stało, ale co było najlepsze, że ja miałem tak jakby dwie osobowości, że tu czułem się totalnie w dupie, ale tutaj druga mnie ciągnęła, mówi, co ty odpierdalasz?
Tak. Mhm.
I, i w pewnym momencie dobrze, że ta druga wygrała i, i tamtej już w ogóle nie ma. Nie wiem, poszła.
Mhm.
No, ale było, było...
Dawid, piękne, piękne życie przed tobą dalej. No i jak wrażenia? Widzicie, jak ciężko jest być facetem, który jest szczuplejszy, bardziej seksowny niż większość z nas, który jego hejterzy nazywają od razu gejem. Co to ma do rzeczy, czy jest gejem, czy hetero? Nie masz w ogóle o tym pojęcia. Jak to jest być przedstawicielem nowego zawodu? Jak to jest napisać o sobie książkę? Mega, mega mocny temat. Mam nadzieję, że zapisaliście kilka stron notatek i mam nadzieję, że udostępnicie ten wywiad swoim znajomym po to, żeby otworzyli oczy i troszkę więcej pojawiło się w naszych głowach i sercach akceptacji. Zapraszam do kolejnych i do poprzednich odcinków podcastu i wideokastu Zawsze i Wszędzie Możesz Wszystko, ponieważ jeżeli jesteś nowym fanem lub fanką, to jest tego cała masa. siedemnaście odcinków w pierwszym sezonie, teraz trzy w kolejnym. Trzymajcie się. Coach Mike, Michał Wawrzyniak pozdrawiam.
Partnerem produkcyjnym jest marka Iron Under. Kasia i pomysł na to, jak wykorzystywać ketle, czyli przenośną siłownię w codziennym życiu i w biznesie, sprawia, że o wiele lepiej i sprawniej kręcimy wszystkie te materiały dla Ciebie. Koniecznie sprawdź Iron Under, dzięki temu będziesz mógł ćwiczyć zdalnie, będziesz mógł ćwiczyć w domu, w biurze, nie będziesz potrzebował siłowni, ogromnej ilości sprzętu. A praca z ketlami naprawdę daje ogromną frajdę.